Witam Was bardzo serdecznie w zasadzie w tą wtorkową noc. Przepraszam, przejęzyczyłem się oczywiście. <clears throat> Jutro czeka nas konwekcja, którą mam zamiar przechwycić. Mi się wydaje, że mogę zapolować na północ, ale to bym musiał wejść na meteo.pl i wam powiedzieć, czy na pewno na północy będę. Ale jutro nas czeka konwekcja. Także aparaty w dłoń, telefony w dłoń, nagrywać, fotografować, pisać jak tam u was na dyskusji, bo macie dyskusję od raportowania, po to jest dyskusja, żeby gadać. Macie Discord od raportowania, zapraszam na Discord o pogodzie, Discord o kolei. Jutro nas czeka konwekcja w okolicach godziny 15:40, 16 do godziny 19, także do zachodu słońca konwekcja. Czwartek i piątek deszczowe. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.